Miałem wtedy 13 lat. Dostałem nową konsolę i często spędzałem noce grając na niej. Było około 3:00 w nocy i padał mocny deszcz. Gdy zaczęło grzmieć, wyjrzałem przez okno. Wtedy dostrzegłem mężczyznę w kapturze, stojącego na wprost okna. Przestraszony pobiegłem do mamy, ale ta nie chciała mnie słuchać i kazała wracać do łóżka. Wróciłem do siebie i gdy ponownie wyjrzałem przez okno, mężczyzny już tam nie było. Rano wyszedłem do szkoły i jakoś w połowie drogi zorientowałem się, że ktoś za mną idzie. Odwróciłem się i wtedy zobaczyłem tego samego mężczyznę, który zeszłej nocy stał przed moim oknem. Nim się zorientowałem, mężczyzna złapał mnie za ramię i uderzył w brzuch. Ból był tak duży, że upadłem na ziemię. Mężczyzna miał na sobie kaptur i jego twarz była praktycznie niewidoczna. Z tego powodu, gdy przyjechała policja, nie potrafiłem opisać sprawcy. Przez parę następnych dni myślałem o tym mężczyźnie. Miałem nadzieję, że to był ostatni raz, gdy go spotkałem, jednak było inaczej. Pewnego dnia siedziałem w swoim pokoju i oglądałem telewizję. Nagle dostałem wiadomość o treści: obserwuję cię. Przez krótki czas zastanawiałem się, kto mógłby mi to wysłać. Nie chciałem o tym mówić mamie. Wiedziałem, żeby ją to niepotrzebnie zestresowało, a i tak miała wyjątkowo dużo roboty przy moim młodszym bracie. Później, tego samego dnia, siedziałem w salonie z moim młodszym bratem i oglądaliśmy telewizję. Była 21:00, kiedy nagle dostrzegłem kogoś za oknem. To był ten sam mężczyzna, jednak tym razem nie miał na sobie kaptura. Jego buzia była szeroko otwarta, a na twarzy miał dużą bliznę przechodzącą przez jego lewe oko. Krzyknąłem do mamy i dopiero gdy zobaczyła go na własne oczy, uwierzyła mi. Natychmiast pobiegła do drzwi, aby je zamknąć, jednak było już za późno. Chwycił moją mamę za szyję i przycisnął ją do ściany, unosząc do góry, aż straciła przytomność. Dzięki temu miałem przynajmniej czas, żeby ukryć swojego młodszego brata. Pobiegłem do kuchni i chwyciłem za nóż. Stanąłem przed mężczyzną z nożem w ręku, mając nadzieję, że ten ucieknie, jednak on tylko się zaśmiał. Sprawnie wyrwał mi nóż z ręki i zaczął spychać mnie do ściany. W tym czasie moja mama odzyskała przytomność i uderzyła mężczyznę w głowę wazonem. Szybko pobiegliśmy do jej sypialni i zamknęliśmy drzwi, aby następnie zadzwonić na policję. Gdy przyjechali na miejsce, mężczyzny już nie było. Niestety nie było również mojego młodszego brata. Podaliśmy policji rysopis tego mężczyzny. Był wysoki i dobrze zbudowany. Miał blond włosy i niebieskie oczy.
Na twarzy miał dużą bliznę przechodzącą przez jego lewe oko. Okazało się, że wiele innych osób zgłosiło mężczyznę o tym charakterystycznym rysopisie. Był poszukiwany za liczne napady i pobicia. Przez parę następnych tygodni policja szukała mojego brata, jednak bezskutecznie, aż w końcu porzucili tę sprawę. Nigdy więcej nie zobaczyłem brata. Nie mam pojęcia, czy w ogóle jeszcze żyje. Nie znaleziono nigdzie jego ciała. Wciąż mamy nadzieję, że pewnego dnia się odnajdzie, cały i zdrowy.